Hej moje ziemniaczki, tutaj Devv. No tak, mamy nowy motyw, ja napisałam status. Idziemy zobaczyć, co się tutaj ogólnie dzieje. No tak, ładowanie, ładowanie, ładowanie. O Boże święty. No ładuj się, kurde. Nie chce się zadać? To... O, załadowało się. A więc sprawdzimy sobie animki. Ciekawe, jak bardzo drogie będą tym razem. Co? Mam tu jakąś zakupioną animację? Co się dzieje? Ale to jest podejrzane trochę. Nie podoba mi się to. Weather change? A to nie było przypadkiem w tym motywie z tęczą? No tutaj przeglądam sobie animację. 500 za animację, o Boże święty. Ciekawe jak to wygląda. Ej, to jest śliczne, podoba mi się. To nie wygląda dobrze. Dlaczego to nie wygląda? O Boże święty, ile deszczu. With my umbrella. Aha, okej. Jaka śliczna! Ładuj się, kurde no. No to też jest ładne. To jest animacja, którą biorę. Tak, tak, perfekcyjna. O właśnie. Dobrze, to jeszcze sobie dajmy ją na status. Jej! No dobra, to może teraz przejrzyjmy tło... Nie, dobra, i jeszcze tylko sobie zmienię tą animację. Pozy? Czemu klikam pozy? Przecież to było wiadome, że jak tańczę, no to tańczę w aktorstwie i tańcu. Okej, a więc zmieniamy. I może zobaczmy tło... Nie, odzież będzie pierwsza, odzież jest ważniejsza. Ciekawe, jak wygląda ten motyw. Tak właściwie, naprawdę mnie to interesuje, bo na miniaturce, która pojawia się na Facebooku, wyglądało to naprawdę dobrze. Według mnie, oczywiście. No, kurde, ile masz się ładować? Proszę, ładuj się. Jezu, jakie śliczne włosy. O mój Boże. No właśnie, i w tym momencie sobie włączyłam ten sprzęt do rysowania. No właśnie, zaznaczam wam te włosy. Kawaii! No, prześliczne są. Jeszcze poczekaj. O, już się załadowało wszystko. To dobrze. Bardzo dobrze.
Halo. No, ładujcie się resztę rzeczy. Ale te włosy naprawdę mi się podobają. <gasps> Jezus Maria, jaka chmurka! O mój Boże, ale ładnie to wygląda. Ej, ciuchy na razie nie są aż takie złe, naprawdę. No, może poza tymi włosami dla VIP-ów. To może najpierw sobie zobaczmy... No właśnie, zdejmę wszystko z siebie. I zobaczmy może, co my mamy tutaj. Ładne włosy, podobają mi się, ale zmienimy kolor na brązowy, o. To może na niebieski zestaw, a może taki różowy. A może po prostu dam biały. Biały pasuje do wszystkiego. <laughs> A to dam na... Nie, w tym kolorze już... O, na ten kolor? Ale w sumie ten kolor mam usta, kurde, no. Ładny włoszczyk, podoba mi się. A teraz druga strona. Ej, te włosy dla niewipów nawet nie wyglądają aż tak źle dzisiaj. Co to jest? Co to jest? Pokażcie mi to. Pokażcie. Boże, wygląda strasznie. O mój Boże, jakie piękne shorty! Teraz topki też ładnie wyglądają. Podobają mi się. A ta bluzka też w porządku. To jest piękne. I jeszcze do tego te shorty. Pasuje perfekcyjnie wszystko. Jej! No właśnie. A co ostatniej stronie? O Boże, ale wielkie kolczyki. No i tutaj już są te rzeczy, które były... Zmienili kolor tej bluzki. Ale są tutaj rzeczy, które były bardzo dawno temu w motywach. To może zróbmy sobie strój z tego motywu po prostu, przecież o to tutaj chodzi. No, wezmę te shorty i wezmę tą bluzkę, bo mi się podoba. Jeszcze tylko zmienię kolory. No i może zobaczę na inne włosy, bo te jakoś mi nie pasują do zestawu. Te? Nawet ładnie wyglądają. Może takie Nie. Co takim czerwonym? Nie, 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 nie. Nie, ten kolor mam na kejrze. Może po prostu na razie zostaniemy przy nich. Nie, brązem wyglądało o wiele lepiej. A może po prostu wezmę włosy z jakiegoś innego motywu? Albo wrócę do nich po prostu później. Ach, tak, i teraz będzie przebierać w tej szafie. Fryzur. Fu, to nie szafa, tylko sklep. Koczki... Nie, nie pasują mi do tego zestawu. A może te kucyczki, one zawsze mi się podobają, kiedy mam takie zestawy. Dobra, mój brązowy i brązowy. Jej! I wygląda to nawet przyzwoicie. Jeszcze tylko zmienię kolor tych ciuszków. Może taki, o, tak. O, ten mi się podoba, ten mi się podoba. Zostań przy nim, Dewuś. I czerwone krople. A nie, te niebieskie będą lepsze.
Nic nie widać! To jeszcze tylko zmienimy kolory tych spodenków. Podoba mi się ten kolor, naprawdę. Nie, dobra, zostawię tu resztę. Kurde, nie pasuje mi ta bluzka. Może coś innego dobrego się znajdzie. Nie, to wygląda źle. A może ta bluzka z chmurką? Też nie. A może natomiast ta, taniej dla VIP-ów? Nie. Pokażcie ją. No jakby tylko zmienić kolory, to nie wyglądasz tak... Ej, to wygląda ładnie, podoba mi się. Tak jakbym miała takie body i miała na nim taki sweterek. Dobra, to jeszcze tylko zmieńmy kolory na takie moje. Nie, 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 to ma zostać takie jak było. To dam czarne, bo zawsze daję to czarne. I może jeszcze... O, i teraz pięknie, tak jakbym miała taki sweterek nad tym. Nie, dobra, jednak zmienię na ten niebieski. <laughs> Ładny guzik. Podoba mi się. No i obuwie. No, kurde, zdjąć te włosy. W sumie nie pasowało mi do tego zestawu. Co? Serio? Aż takie ten... Tanie? Wow, podoba mi się. No i dajmy to na czarny kolor. O, okej, wygląda przyzwoicie. No i jeszcze poszukajmy jakichś włosów. To może poszukam w przerwie, żeby was nie zanudzać, bo przecież to...
Don't care what you said to me, I'ma bite your feelings out. I miss you in the basement. But your brother was a good substitute for you. And if you love me, love me, but you never let me go. When the roof was on fire, you never let me know. Say you're sorry, honey, but you never really show. And I can leave the party without ever letting you know. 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 Caught up in my tea. Just like money when I speak. And I missed you in the basement. Yeah. Bodies on the pavement. And if you love me, love me, but you never let me go. And the roof was on fire, you never let me know. Say you're sorry, honey, but you never really show. And I can leave a party without Letting you know. Not ever letting you know. Rufus boy, boy, what you know. Rufus boy, not ever letting you know. Rufus boy, boy, what you know. Rufus boy, not ever letting you know. Rufus boy, boy, what you know. Rufus boy, not ever letting you know. Rufus boy, boy, what you know. Caught up in my tea. Caught up in my tea. Just like money when I speak. Caught up in my tea. And I miss you in the basement. Yeah. Caught up in my tea. Bodies on the pavement.